Dzień dobry, jestem Krzysztof, pracuję w firmie budowlanej, zajmujemy się budową sieci kanalizacyjnych, wodociągowych. Od piętnastu lat jestem operatorem, pracuję na maszynach Caterpillar. Komfort kabiny, gdzie jest fotel podgrzewany, wentylowany, klimatyzacja, kamery przede wszystkim, gdzie jest bardzo dobra widoczność dookoła trzysta sześćdziesiąt stopni. Systemy, które mają obecnie maszyny montowane, asystent głębokości, obrotu i wiele innych. Bezpieczeństwo to przede wszystkim. Pracując pod liniami, ustawiam sobie poziom podnoszenia ramienia. Pewny jestem wtedy, że nie zahaczę o linię. Obrót. Ustawiam sobie kąt obrotu, wiem, że maszyna dalej mi nie wyjedzie łyżką. Pracując na przykład ze spadkiem gruntu, który odspajam, ustawiam sobie spadek procentowy. Przy tym spadku wiem, że na pewno jak położymy rurę, ma ten spadek. Główną zaletą tej maszyny jest bardzo mała linia obrotu, czyli krótki tył. Ona w bardzo ciasnych miejscach się sprawuje idealnie. Dużym atutem jest też pług, który ma zamontowany. Można idealnie sobie wyrównać teren za pomocą systemów poziomowania i to przyspiesza dużo pracę.
Jestem zadowolony bardzo z maszyny trzysta dwadzieścia pięć, którą już posiadam w parku maszyn. Jest używana do bardziej specjalistycznych robót, głębsze wykopy, praca przy dużych i ciężkich szalunkach. I jestem bardzo zadowolony właśnie z takiego rozwiązania, że Cat wprowadził do swojej oferty maszynę z możliwością, jeżeli chodzi o, o zasięg i o moc i o siłę, ale z krótkim obrysem. Bardzo się to sprawdza przy mojej branży instalacyjnej, gdzie pracujemy właśnie w małych przestrzeniach. Zdecydowałem się na zakup kolejnej maszyny i nie byłbym sobą, jakby nie była ona czarna.
To już kolejna maszyna. Tym razem jest to dość specjalna koparka gąsienicowa trzysta dwadzieścia pięć. Jej specjalność polega nie tylko na tym, że jest, jak widzicie, czarna. Z firmą Jakuba współpracujemy od bardzo dawna, praktycznie od początku istnienia tej firmy. Nasza współpraca od zawsze była oparta na wzajemnym zaufaniu. Dzisiejszy świat bardzo szybko się zmienia. Dotyczy to również maszyn budowlanych. To, co oferowaliśmy jeszcze rok temu w tej samej klasie, dzisiaj to już zupełnie inna maszyna. Za każdym razem, kiedy prowadzimy negocjacje, na początku dokładnie wsłuchujemy się w potrzeby klienta i znajdujemy odpowiedzi w naszej ofercie. Kilka lat temu innowacyjnością w przypadku przedsiębiorstwa robót drogowych i budowlanych była decyzja o zakupie maszyn z przedłużoną gwarancją i z umowami serwisowymi. W zeszłym roku Kuba zdecydował się na zakup frezarki. W tym roku rozmawiamy o maszynach z nowymi technologiami. Co będzie jutro? Zobaczymy.
Ta maszyna wygląda naprawdę dobrze, naprawdę kozacko.